Unia Europejska zakazuje gotówki. To nie żart, kochani. Bruksela właśnie przegłosowała rewolucję, która wywróci nasze portfele do góry nogami. Od teraz płacenie banknotami i monetami ma odejść do lamusa, a wszystko po to, by walczyć z praniem pieniędzy i chronić środowisko. Jasne, a przy okazji każdy twój ruch będzie śledzony przez system. Od 2027 roku w całej Unii Europejskiej wchodzi zakaz płacenia gotówką za transakcje powyżej 10 tysięcy euro, a płatności powyżej 3 tysięcy euro będą wymagały weryfikacji tożsamości. To nie żarty, kochani. Bruksela chce wiedzieć, co kupujesz, gdzie kupujesz i za ile. Dlaczego to robią? Oficjalnie chodzi o walkę z praniem pieniędzy, ale bądźmy szczerzy, to krok w stronę pełnej kontroli nad każdym groszem. Gotówka to wolność, anonimowość, możliwość kupienia warzyw na targu czy wręczenia napiwku bez wielkiego brata patrzącego ci na ręce. A teraz koniec z tym. Wszystko na karcie, wszystko na cyfrowej smyczy. Co to oznacza w praktyce? Zakaz płacenia gotówką powyżej 10 tysięcy euro w transakcjach biznesowych. Jeśli chcesz kupić na przykład samochód za gotówkę, zapomnij. Weryfikacja tożsamości przy płatnościach powyżej 3000 euro. Czyli nawet za lodówkę czy meble będziesz musiał pokazać dowód i wyjaśnić, skąd masz kasę. Małe firmy, usługi, wszyscy ucierpią. W Polsce, gdzie według badań 80% ludzi chce płacić gotówką, to cios w zwykłego Kowalskiego. A to dopiero początek. Plotki krążą, że limit może zostać obniżony do 5000, a potem pewnie nawet do zera. Witajcie w świecie, gdzie każdy twój ruch jest śledzony, a bank może zablokować ci konto, bo uzna, że coś jest podejrzane. Co więcej, Unia Europejska nie poprzestaje na gotówce. Kryptowaluty też idą pod nóż. Od 2027 roku anonimowe portfele krypto będą zakazane, a transakcje powyżej 1000 euro będą wymagały pełnej weryfikacji tożsamości. Nawet takie prywatne monety jak Monero czy Zcash mają zostać wyjęte spod prawa. I wiecie, co jest najgorsze? Rząd Tuska to popiera. Zamiast walczyć o naszą wolność, kiwają głowami na Brukselę. To zamach na nasze prawo do decydowania o własnych pieniądzach. Co o tym sądzicie? Gotowi na świat bez gotówki? Czy może czas powiedzieć dość tej inwigilacji? Piszcie w komentarzach, bo ja już się gotuję ze złości.